Nie no, tam wiesz, no kurczę, zawsze byłeś techniczny. Flaga Brazylii zawsze to wtedy.
Flaga Brazylii musiała być, no, obowiązkowo, nie?
No, tak jest, tak jest.
Utożsamiałem się z piłkarzami z Ameryki Południowej, czerpałem z nich inspirację, zwłaszcza z mojego, z Ronaldo, brazylijskiego Ronaldo.
Między innymi jest Ronaldo. Ja, ja, ja uwielbiałem Romario akurat, wiesz?
Ja też, to przed nim, przed nim, przed nim.
Ja byłem fanem, tak, ja byłem fanem Romario, no.
A zaczęło się od, wiadomo, z opowieści o Garrinczy, król dryblingu, później był Pele też z opowieści, bo wiadomo, że nie było mnie na świecie, a później to już był właśnie takiego, którego pamiętam, to był Romario, Ronaldo, później Ronaldinho, Rivaldo i teraz ostatni, który, ostatni, który gdzieś tam prezentuje brazylijski futbol, to jest Neymar.
A, o. Tak, tak. Ronaldo, no. Ronaldinho, tak, tak, Rivaldo też był fajny, no, no. Tak jest. No, ale już też nie pokazuje tego, co kiedyś, nie?
No, no ale mimo wszystko gdzieś tam ta joga bonito jeszcze jest obecna, nie? W naszych czasach.
No jest, jest, jest. Ale nawet jak tak patrzysz, to wiesz, to wtedy ta paczka, co była, to tam z tym Roberto Carlosem, ta lewa gira, Dunga w środku, no tam Cafu po prawej, tam no ekipę mieli straszną, ekipę mieli straszną, nie?
Ta. Cafu, tak, ekipy mieli. Tu też mieliśmy takich, wiesz, na tym boisku, nie? <laughs> Miałem często pojedynki z moim tym kolegą, tam mieszkał parę bloków dalej, fan Calcio. Zawsze jako tu Maldini występował, nie? Na tym małym boisku mieliśmy, mieliśmy spięcia, nie?
Aha. Aha.
Także, także fajnie.
Elegancko, elegancko. No co chciałem powiedzieć, yy, no ja przeciwko Damianowi grałem dwa razy w życiu, w wieku piętnastu lat na to wychodzi, tak?
piętnaście lat.
I dostaliśmy wciery dwa trzynaście, jeden siedem. Nie wiem, ile Damian wtedy strzelił, ja na pewno żadnej. Ale co chciałem powiedzieć, no ale przegraliśmy z wicemistrzami Polski, bo, bo w tym sezonie yy, drużyna Lecha razem z Damianem między innymi i paroma innymi, też moimi znajomymi, że tak powiem, awansował do finału i dwa zero chyba z Górnikiem, tak?
Z Górnikiem przegraliśmy tak dwa zero.
Przegraliście z Górnikiem Zabrze, więc wstydu nie ma.
W Bydgoszczy, w Bydgoszczy.
Wstydu nie ma. trzy dwadzieścia w bramkach, a z tak...
Wtedy, wtedy ten y, nasz słynny prezydent, o którym krążą memy na temat <laughs> różnych yy, że tak powiem, produktów wysokoprocentowych <laughs> krążą memy.
Możesz, możesz coś opowiedzieć.
Otwierał, otwierał, otwierał olimpiadę, drugą olimpiadę młodzieży w Bydgoszczy w dziewięćdziesiątym piątym roku.
Możesz coś opowiedzieć. I to właśnie na tej olimpiadzie, tak?
Na, tak, tak, wtedy otwierał olimpiadę, olimpiadę młodzieży w Bydgoszczy.
Masz ten medal jeszcze?
Mam, mam, wisi, no.
Masz. To pamiątka jest, nie?
Jest pamiątka. Nie chciałem go odebrać, pamiętam, że trener wtedy mi, mi trener, nie, on nie dał koszulki z numerem, wygonił mnie na trybuny.
Kurde, mega pamiątka. Ja pierdziu. A bo on cię nie wpuścił w tym finale chyba. Łe.
No. Także to było przeżycie dla mnie, wtedy chciałem kończyć.
No to widzisz, to czasem takie bo bolało, nie? No, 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 no.
Chciałem kończyć, ale zawziąłem się i...
Zawziąłeś się dwadzieścia razy lepiej ode mnie.
<laughs> Zawziąłem się, zawziąłem się.
<laughs> Bo ja to wiesz, piąte ligi, szóste oklepywałem całe życie.
No wiesz co, ja też nie wiedziałem, czy będę grał, bo byli lepsi chłopacy ode mnie w tym roczniku, na pewno. Ja byłem ostatnim gdzieś tam może, którego wpuszczał, ale, ale liczyłem, że nawet jak mnie tam wpuszczał, to coś tam dawałem od siebie ekstra.
Ale wiesz co, z tego co ja pamiętam z opowieści, e, między innymi Tytusa, to tam technicznie to byłeś chyba jeden z trzech najlepszych, nie?
Wiesz co, no jakoś, jakoś ten, może dlatego też, że nie ograniczyłem się tylko do treningu, tylko spędzałem całe dnie na boiskach, nie?
U siebie. No, no.
Wszędzie tutaj, jeżeli...
Znaczy ja też trenowałem, tylko widocznie nie wszystkie zwody złapałem tak dobrze jak ty.
Tak.
<laughs>
Ale wiesz co, wtedy jeszcze nie było zwodów, nikt tego nie uczył, nie było YouTube'a.
Nie no już, ale, ale już na meczach gdzieś tam pamiętam Mistrzostwa Świata dziewięćdziesiąty czwarty na pewno pamiętasz.
No. No ale to były, wiesz, to były takie, że musiałeś to nagrać na V H S-ie, nie? Żeby sobie później odtwarzać.
To tam no nagrywało się, no, no przecież w Barcelonie Romario to tam cały ten jego sezon, to ja miałem wszystkie jego akcje ten ponagrywane.
Tak. No.
Kurczę, co on tam robił, o ja.
I teraz weź, oglądasz na przykład Copa America, nie? Czwarta rano leci mecz Brazylijczyków, no to wiesz, nie spałem, V H S wrzucony.
No, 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 no. Tak, tak.
I cały mecz oglądałem, nie? I wiesz, ok-, oczy sobie od-, wychwytywałem jeden, jeden moment i później to odtwarzałem na stopklatce, tutaj na boisku, na kumplach, później w klubie i na meczu, nie?
I później coś wy, wychwytywałeś, wychwytywałeś. I trenowałeś.
A wiesz, jaka ta, wiesz, jaka ta teraz wygląda?
No tak, tak.
Tak są tak zajechane, nie? Że, <laughs> że nie idzie odtworzyć.
No tak, mi nawet ktoś nie oddał, bo ja kiedyś komuś pożyczyłem te wszystkie mecze, a ja to pożyczyłem kumplowi, co jest kibicem Realu, już mi nie oddał.
No. Nie oddał ci, no.
A to była Barcelona, to wiesz, może po złości mi kurwa.
A weź teraz masz YouTube'a i wiesz, masz wszystko jak na dłoni.
No, no idzie znaleźć, pewnie.
A wtedy musiałeś sam, wiesz, sam to robić.
No tak, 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 tak. No ja pamiętam, że wiesz, zawsze chodziliśmy za blok z Siejem, tam z Tytusem, z Arturem tam Kubiakiem i, i zawsze było podbijanki, nie?
Zawsze. Tak. No.
Kto, kto, kto więcej, nie? To, to tam strzelam, pod czterysta się podchodziło, ale już chyba więcej nie szło, bo już oczy bolały. Bo to oczy tak łzawią, że no, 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 no.
Tak, się dwoiła piłka, no.
A dzisiaj tam, tam mówię, stówkę jeszcze dam radę, ale no lepszy ode mnie.
Ja to widzisz, jaki jestem, jaki jestem postury, nie? To kiedyś byłem, wiesz, słabszy byłem od moich rówieśników, byłem drobniejszy i zawsze musiałem gdzieś tam szukać sprytu, nie?
Ja też byłem zawsze szczupły, no.
A jakoś nie miałem problemu z, wiesz, z szybkim bieganiem i trzymaniem piłki blisko nogi, czy tam, nie wiem, poruszania się w tłoku, a później dopiero zacząłem, wiesz, robić zwody, nie? Takie, ale to jak miałem naście lat dopiero.
No teraz, Damian, musisz nam tutaj zdradzić przed kamerą, to jakie te kluby cię chciały? Chociaż z dwa, trzy takie wymień, najbardziej konkretne, jak byłeś w najlepszej formie. Oczywiście <clears throat> trzeba zaznaczyć to, że gdyby nie kontuzje, to na pewno twoja kariera byłaby dużo barwniejsza. Także możesz, możesz tu się trochę pochwalić.
Yy, no, na pewno, na pewno Spartak Moskwa swego czasu.
Super.
Słyszałem o Borussii Dortmund. To był chyba rok dwa tysiące trzy albo cztery.
Też bomba. To, był, to byłoby coś. Tym bardziej, że tam na młodzież, wiesz, fajnie, właśnie tam fajnie młodzież się wy... No, wy, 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 potrafią fajnie wypromować młodzież, nie?
Tak. I pamiętam, jak Czesiu Michniewicz Mówił, że piekarz chciał mnie do Brazylii zabrać.
O! Atletico Paranaense.
Wtedy. Nieważne gdzie.
A, czy Kurytyba, oni mieli Kurytyba, Kurytyba.
Jakby była, jakby, Kurytyba, jakby, jakby ten, jakby była opcja, to, to by wybrał na pewno tamten kierunek, nie?
A wiesz, że dobrze znają Krzysia Nowaka, nie?
Tak?
Tak, bo jak tu pracowałem kiedyś na, na Starym Rynku w Poznaniu, to, to przychodził tam do mnie, bo tam, że tak powiem, jego dzieciaki u mnie tam się zaopatrzały w buciki.
No.
No mega człowiek, nie? Bardzo szkoda, że tak się stało, jak się stało.
No, właśnie ja tylko ze słyszenia, nie?
Pamiętam, że mi przywiózł z Wolfsburga czeku plakaty, zdjęcia z autografami, tam o ja mi tam dbało o mnie, no w ogóle jak pamiętam, jak miałem nogę w gipsie, to było z dwadzieścia lat temu, on już akurat na wózku jeździł i się spotkaliśmy gdzieś tam przy barze mlecznym, żeśmy chwilę pogadali, mówi, co oni ci tu w gips włożyli?
Tak? Mhm. No.
Ja mówię, wiesz co, no mam tam skręcenie, staw skokowy, torebka mi wylała, mówi, gips?
No.
Mówi, w Niemczech by ci to w dwa tygodnie zrobili. Mówi, jaki gips, w ogóle co to jest?
<laughs> Ale to prawda, nie?
No, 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 także tam zupełnie inna szkoła, nie?
To prawda.
No. Ale no świętej pamięci, niestety.
Ale kierunek mieli ciekawy, nie? To był taki, wiesz, taka nowość, nie?
O, to taka niespodzianka, no kurczę, to w ogóle w takiej lidze Polacy, no proszę cię.
No, wyjechali do Brazylii, wiesz. Zajebiście.
Polacy zazwyczaj surowi trochę, nie?
<laughs> No.
Piłkarsko. No już teraz tak nie, ale powiedzmy, kiedyś tak było, nie?
Nie, ale kierunek zajebisty, nie? Powiem tobie, zawsze moim marzeniem było tam pojechać, zagrać na Marakanie.
No, no. O kur...
No spełnienie marzeń, nie? Nie tam, wiesz, kiedyś Barcelona czy Real, jak każdy chciał.
Ty, ty na bułgarskiej zagrałeś przy kibicach, to to już jest dla mnie, człowieku, wiesz, nie?
Fajnie. A pamiętam, pamiętam jak miałem debiut za tego, za trenera Baniaka, to mnie wpuścił, jak żeśmy awansowali do Ekstraklasy, do pierwszej ligi wtedy.
Serducho na pewno biło, nie? Hmm.
Chyba jeszcze była pierwsza liga Skrza Ostrowiec, wszedłem na dziesięć minut, galareta w nogach, nic nie pokazałem, nie?
Stres, stres, no to normalne.
No, później nie grałem dosyć długo, przyszedł trener Pala i Panik.
Libor Pala, tak, pamiętam.
To zagrałem w drugim meczu z Płockiem, tam strzeliłem bramkę, pierwszą swoją.
Mhm. Mhm.
No i pojechaliśmy na Legię, nie?
Mhm.
I mnie wziął z rezerw, a ja miałem trzydzieści dziewięć temperatury.
No.
No ale mnie wziął, to nie chciałem się przyznać do tego.
Uuu. No wiadomo, wiem o co chodzi, tak.
No i pojechaliśmy na tą, na tą, wiesz, na tą Legię, tam jak, wiesz, chłopacy nasi z kolejorza wychodzili na rozgrzewkę, to słuchaj, był taki hałas, nie? Oczywiście tych miejscowych, że mieliśmy wodę w kubkach na stole tam w szatni i się trzęsły, jak w Jurassic Park, pamiętasz, nie?
Mhm, mhm. Trząs. No, no.
Co ten T-Rex szedł.
No.
<laughs> No, to tak się trzęsły i, i pamiętam, że siadam na ławce, nie? Wiesz, ogólnie marzeniem było zagrać, nie? I strzelić bramkę, ale mówię, chyba, chyba się nie czuję, mnie nawet przerasta to, że tam siedzę, wiesz. No i tam pamiętam, że chyba kolega zrobił błąd, nie pamiętam, chyba Piotr Jacek, Dzizia.
Aha, pamiętam środek pomocy, no.
Tak. I on do mnie mówi, trzydziesta piąta minuta meczu.
O.
Mówi, schodzisz. A ja mówię, ale teraz? A on mówi, nie, jutro. <laughs> Bez rozgrzewki. No i pamiętam, że była akcja taka, była chyba rzut rożny. Rzut rożny yy, drużyna z Warszawy wykonywała. I stałem przed polem karnym. I pamiętam, dostałem piłkę. No i ruszyłem przed siebie, nie? Ruszyłem przed siebie, ale nikogo nie było z przodu. Chyba tylko ślusarz był, pamiętam.
I?
Ale tam nas było, nie wiem, nas było dwóch i było sześciu.
Ja pewnie oglądałem, ale przypomnij mi, bo ja...
Mam to na Instagramie nawet, nawet ten, tą akcję.
No.
I pobiegłem z piłką i w pewnym momencie było obok mnie trzech.
Mhm.
A że wcześniej, wiesz, grałem dużo na hali, to nie miałem, to wiesz, no sobie poradziłem.
To ich pokręciłeś.
I zagrałem gdzieś tam piłkę i w tym momencie, że mnie szedł cały stres i już tego stresu nie miałem nigdy.
Mhm. No i widzisz, bo to jest, jak to zawsze mówili, pierwsze podanie jest najważniejsze, nie?
No i później nigdy nie miałem stresu, nigdy.
Jak... No, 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 tak, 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 tak.
Później już miałem, wiesz, Też miałem dobry, dobrych tych, dobrych kompanów miałem. Miałem trenera, który...
No to była fajna ekipa w ogóle wtedy była, nie? W Lechu.
Trener mi, wiesz, mówi, to jest twój atut, nie? Musisz to robić.
No i tak powinno być zawsze.
Waldek Kryger mówi, dlaczego z nim nie grasz jeden na jeden?
No, no.
Tak jak ze mną na treningach, czemu tak go nie opierdolisz?
Tak, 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 tak.
Przecież ty tylko to potrafisz, to jest twój atut.
No, no, no.
A jeżeli ci nie wyjdzie i ktoś ci opierdoli, to ja go opierdolę.
To się nie przejmuj, oczywiście, że tak.
Masz to robić cały czas. I to było fajne.
Bardzo dobrze.
A nie jak kiedyś.
I tak powinno być zawsze, tak?
Nie kiwaj.
I tak powinno być zawsze. No ale ja pamiętam Damiana Seweryna, jak przecież on też fajnie kręcił, czy u nas tam na osiedlu, żeśmy grali, czy tego i tam też swego czasu już w nim to też zabili, że już widziałem, że jak już w lidze grał, to już nie pokazywał nic takiego w sensie, a naprawdę też fajne rzeczy potrafił z piłką zrobić, nie?
Nie kiwaj. No. Tak.
Pamiętam, no.
Wiesz, wiesz, jakie było moje marzenie? Właśnie jak byłem dzieckiem jeszcze, to chciałem być zapamiętany nie jako taki kopacz, nie?
Tak.
Typowy, tylko żeby ludzie na przykład po dziesięciu piętnastu latach pamiętali, że ktoś taki był, nie?
Tak, tak. Za coś. <clears throat> Tak. No to ja pamiętam, nie?
Mimo paru, paru meczy jakiś, nie? Bo później wiadomo, że jak złamałem nogę, to musiałem styl gry zmienić, nie? Już nie jeździłem na dwóch, trzech, tylko już bardziej, wiesz, grałem na jeden, dwa kontakty, nie miałem takiego ciągu na bramkę, ale zawsze starałem się to, czego na przykład, co ja robiłem, czyli piłka była dla mnie odskocznią od sytuacji w domu, jak byłem mały, nie?
Mm, no tak. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie.
To była ucieczka, oczyszczenie głowy.
Na przykład. Tak, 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 tak.
To chciałem dać ludziom to, co, którzy chodzą na stadion, żeby zapomnieli przez moją grę to, co się dzieje na zewnątrz, nie?
Radość, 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 tak, tak, tak. Tak.
Czyli dać im radość, tak.
Nie chodzi o tylko o wynik, ale też chodzi o piękno gry, nie?
Zrobił to.
Tak.
I później, żeby o tym gadali cały czas, bo tego nikt nie robił.
Tak, tak.
Albo się bał.
No znaczy ja ci powiem szczerze, to nie, że my się znamy, tylko ogólnie ja jak chodziłem na mecze Lecha i właśnie jak ty tam na skrzydełku troszeczkę coś tam śmigał, to mnie to bardzo właśnie się podobało i w ogóle też pamiętam, że to dużo chwalili też w telewizji, że, że ty jako jeden tam z niewielu próbujesz fajne właśnie zwody i to nie nieraz ci naprawdę fajnie wychodziło, nie?
No.
No, także zresztą w klipie też zobaczycie parę fajnych zwodów Damiana i parę fajnych sztuczek z piłką i wiadomo, że no już nie mamy dwudziestu lat, nie? Ale no, ale spoko. Dobra, no to co ja mogę powiedzieć? No dziękuję za rozmowę, dziękuję za, za to, że przyszedłeś, że to zdołaliśmy to wreszcie nagrać, bo też przyznaj, że było trochę perturbacji.
Dziękuję za zaproszenie.
Raz, że nie było ciebie w kraju, do tego pewne inne rzeczy jeszcze wychodziły, no ale w końcu się udało zgrać się i no i zajebiście, że będziesz u mnie w klipie, no i fajnie.
No ja też się cieszę.
Będziemy mieli pamiątkę do końca życia, słuchaj.
Wiadomo, że tak.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Cześć.